Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry. Witam także naszego gościa w studiu, Krzysztof Kielec, prezes Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Gorzów w piątej edycji, piątej, tak? Rządowego, Rządowego Funduszu Polski Ład. Dobrze mówię, to była piąta edycja, jeśli chodzi o pieniądze dla Gorzowa. Proszę mi poprawić.
Ta ostatnia, to była piąta, tak.
Ta ostatnia, piąta. Na realizację zadania pod nazwą Rozwój Parków Przemysłowych otrzyma dwieście pięćdziesiąt milionów złotych wsparcia. To jest wiadomość, która kilkanaście dni temu w zasadzie zdominowała niemal wszystkie informacje lokalne i regionalne. Panie prezesie, mieliśmy szczęście, czy szczęściu trzeba było no, trochę pomóc?
Myślę, że mamy teren, który ma bardzo dużo atutów, ma bardzo duży potencjał i na przestrzeni wielu lat działań przedstawiliśmy w odpowiednich gremiach to, czym dysponujemy i dzięki temu mogliśmy przedstawić te walory. I nie ma co ukrywać, iż jakościowo był to rzeczywiście teren, który się bardzo wyróżniał. W procedurze naboru przedstawiono bardzo wiele propozycji ze strony samorządów. Natomiast biorąc pod uwagę te atuty, o których wspominałem w kontekście możliwości lokalizacji dużej inwestycji, czy kilku dużych inwestycji, Gorzów rzeczywiście miał atuty niepodważalne i całe szczęście, że zostało to docenione. I tutaj należy powiedzieć zupełnie otwarcie, iż tego typu walory będą miały szansę być zauważone przez inwestorów dzięki programowi premiera Mateusza Morawieckiego, bo to jest jego inicjatywa i jego decyzja, który wespół z instytucjami, które są bezpośrednio odpowiedzialne za stworzenie oferty inwestycyjnej i przyciąganie nowych inwestycji do Polski, a więc Agencję Rozwoju Przemysłu, no, w której Radzie Nadzorczej jest gorzowianin Jarosław Porwich, Polską Agencję Inwestycji i Handlu, z którą my współpracujemy jako spółka zarządzająca specjalną strefą ekonomiczną bardzo blisko i na co dzień. I podmioty właśnie takie jak Kostrzyńsko-Słubicka S S E, które zarządzają obszarem w ramach Polskiej Strefy Inwestycji, mogły stworzyć te wszystkie podmioty tego typu i ofertę i zachęcać do programu i to zostało zauważone i dzięki tym decyzjom zostało przyznane dla Gorzowa bardzo dużo środków.
I to, panie prezesie, to było. To było, zatem proponuję już nie rozmawiajmy o tym, co było, a co będzie, bo to jest ważniejsze. Jest teren, pieniądze są, a w zasadzie będą. I co dalej?
My to traktujemy jako proces. Proces, który trwa już bardzo wiele lat. Rozpoczęliśmy go no, prawie sześć lat temu, więc to już jest bardzo długo. Dla nas to jest szansa. Z uwagi na to, co dzieje się w tym procesie, jesteśmy coraz bliżej. Jesteśmy, myślę, że blisko. Jako że rozmawiam z wieloma zainteresowanymi podmiotami, to wiem, że ta oferta...
Czyli, czyli są zapytania o teren i możliwość inwestowania na nim?
Są, zapyta- są zapytania, ale jest to też przedstawiane w odpowiednich gremiach, w instytucjach, które wymieniłem.
Czy to za wcześnie jeszcze o tym rozmawiać?
I biorąc pod uwagę to, co do nas dociera, myślę, że zrobiliśmy w tym momencie bardzo duży krok ku temu, aby stworzyć kompleksową ofertę, aby wyeliminować te wszystkie braki, które są przedstawiane przez zainteresowane podmioty, tak abyśmy mieli przez długie lata, myślę, bo tam jest dużo terenu do zagospodarowania, ofertę dla dużych podmiotów. I biorąc pod uwagę to, co dzieje się w gospodarce, czyli te wszystkie turbulencje, które mamy po stronie podażowej, wybuchło to podczas pandemii, zostało niestety zintensyfikowane z uwagi na, na barbarzyńską agresję Rosji na Ukrainę. Mamy ciągle wielkie asymetryczne luki po stronie podażowej. W związku z tym mamy gigantyczną presję inflacyjną, ale to też z drugiej strony, biorąc pod uwagę skracanie łańcuchów dostaw w gospodarce międzynarodowej, biorąc pod uwagę te wszystkie turbulencje, które się teraz dzieją, które prawdopodobnie skończą się w wielu obszarach nowym otwarciem, jest szansą.
Panie, panie prezesie,
I myślę, że dlatego warto tą szansę wykorzystać i, i myślę, że to jest robione w, w najlepszym czasie.
dobrze, ale to żeby ci inwestorzy się tutaj u nas pojawili, albo inwestor, to po pierwsze trzeba teren uzbroić, to jest jakby pierwsza sprawa. Później wykonać infrastrukturę drogową i te pieniądze są na to. Ale to przecież pan doskonale wie, że nie wszystko, bo żeby ci duzi, potężni gracze tutaj przyszli, pojawili się, to raczej trzeba ich poszukać, a to łatwe nie jest.
My ich szukamy od kilku lat. Natomiast, tak jak wspomniałem, wcześniej wiedzieliśmy o tym, iż ten teren ma duży potencjał. Tu nastąpiło też szereg decyzji czasami niezależnych od nas podmiotów, które realizowały własne zadania statutowe. Polskie Sieci Energetyczne budują linię czterysta kilowoltów, która będzie w bliskim sąsi- przechodziła w bliskim sąsiedztwie Gorzowa. Również Polska Spółka Gazownicza poczyniła inwestycje. Przypomnę tylko, że po drugiej stronie Strzymy mamy już w pełni zagospodarowaną naszą podstrefę gorzowską specjalnej strefy ekonomicznej. Więc mamy tutaj szereg atutów, które mogą mieć znaczenie w procesie lokalizacji inwestycji. My to przedstawialiśmy. O ile byliśmy świadomi wcześniej tych braków i, i konieczności zainwestowania niemałych środków, jako że to jest duży obszar, o tyle teraz wiemy doskonale, iż mając do dyspozycji dużo środków i znając te potrzeby, które zostały nam zgłaszane, ponieważ mieliśmy już tutaj na przestrzeni ostatnich lat kilka wizyt i to dużych podmiotów. No, w zeszłym roku bardzo dużego podmiotu rozpisywały się o tym gazety ogólnopolskie. To wiemy, co należy zrobić i do tych działań przystąpimy. Będziemy robić to wespół z miastem, z instytucjami, które wspomniałem. Chcemy, aby ta oferta była kompleksowa i żeby była na tyle dobrze przygotowana, aby w momencie lokalizacji tej inwestycji no, stanowiła bardzo duży atut i wydobyła cały potencjał tego terenu, który znamy.
Pozwoli pan, że teraz zacytuję. Dofinansowanie do uzbrojenia terenów inwestycyjnych to wał, a rozdawanie pieniędzy z kredytu bez konkursu kończy się zawsze tak samo. Wie pan, kto tak powiedział? W zasadzie napisał w mediach społecznościowych.
Byłem już o to odpytywany, natomiast no, wyraziłem tę swoją opinię. Tego typu teza jest bezpodstawna i ona jest w sprzeczności z faktami, które znam.
Były prezydent miasta.
Konkurs... Proszę?
Były prezydent miasta.
No to tym bardziej no, świadczy niepochlebnie. Natomiast, Boże, no, no, znamy te okoliczności naboru.
Czyli rozumiem, że były prezydent miasta Tadeusz Jędrzejczak miał gorszy dzień. Czy miał może trochę racji w swojej wypowiedzi, bo pieniądze na czeku, jak sugeruje, są bez pokrycia.
Na jakim czeku? To, co zostało prezentowane podczas ogłoszenia decyzji w ramach piątej edycji, oczywiście ma znaczenie symboliczne. Te środki spłyną do miasta Gorzowa. Wiemy doskonale, jakie są wysokości, jak dużo będzie można zrobić, nie tylko w kontekście uzbrojenia i wykonania infrastruktury terenów, które są przeznaczone pod działalność gospodarczą, ale również dla mieszkańców. To będzie bardzo funkcjonalne rozwiązanie, bardzo synergiczne, bardzo oczekiwane również. Więc no, z tego punktu widzenia rozumiem, że pan prezydent mieszka w Gorzowie, więc w przyszłości będzie korzystał z tej drogi i mam nadzieję zweryfikuje swoje zdanie na ten temat. No, a biorąc no, pod uwagę no, te tezy, które były przedstawiane na, w kontekście tego programu, no, no cóż, ciężko się to słyszy, szczególnie od osób, które pełnią funkcje na różnych szczeblach samorządów w państwie polskim, bo ten program był kierowany bezpośrednio właśnie do samorządów.
Najkrócej wypowiedź byłego prezydenta skomentował obecny prezydent jednym słowem: zazdrośnik. Pozwoli pan, że zmienię temat. Jest pan także przecież prezesem Gorzowskiego Klubu Koszykarek, a te dziś podejmują zespół, podejmują pucharowo zespół z Turcji. No, nie zapytam, jaki wynik pan prognozuje, ale będzie zwycięstwo?
No, po ostatnich meczach, które wygrywaliśmy w końcówkach, no zresztą w scenariuszach pełnych dramaturgii, oczywiście chcielibyśmy tą pasę podtrzymać. No zarazem biorąc pod uwagę te okoliczności, iż ostatnie trzy mecze ligowe były z drużynami, które zdobyły medale w ubiegłym sezonie i nie są słabsze, myślę nawet, że mocniejsze, no to na pewno ten apetyt rośnie. Z drugiej strony poprzeczka też rośnie, bo przyjeżdża do nas bardzo uznana i utytułowana drużyna. No więc chcielibyśmy na pewno, aby zobaczyć dobrą koszykówkę, dobre zawody. No oczywiście byłoby bardzo fajnie, gdybyśmy po raz kolejny udowodnili, iż ta drużyna naprawdę ma charakter, ma umiejętności, potrafi wygrywać w końcówkach. Jeżeli przechyli znowu szalę na swoją korzyść w ostatnich sekundach, no to myślę, że to będzie ten scenariusz, który chcieliby zobaczyć wszyscy kibice, którzy mam nadzieję dzisiaj znowu licznie odwiedzą naszą halę.
Kiedyś, kiedyś, całkiem niedawno słyszałem opinię od jednego z komentatorów sportowych, że zespół z Gorzowa to zespół końcówek w tym sezonie.
Ja myślę, że jest to zespół, który ciężko złamać, który wierzy w swoje umiejętności, który w rozstrzygającej fazie meczu potrafi wykrzesać z siebie wszystko, co ma najlepsze. No i udowodnił już do tej pory kilkukrotnie, iż jest drużyną, która się nigdy nie poddaje i liczę na to, iż To wszystko dzisiaj ponownie przedstawi na parkiecie. No miejmy nadzieję, że z zadowalającym skutkiem.
Mecz rozpoczyna o osiemnastej, także na, nasz, na naszej antenie, antenie Radia Gorzów. A teraz już koniec naszej rozmowy. Dziękuję. Krzysztof Kielec, prezes Kostrzyńsko-Słubickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, był porannym gościem w Radiu Gorzów.
Dziękuję Państwu. Miłego dnia życzę.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.